Cześć, z tej strony ja, witajcie w War Thunderze. Tym razem chciałbym Wam pokazać czołg P Z K trójka wersja N. Jest to czołg premium, który można było dostać niedawno w evencie. Chciałbym Wam pokazać, na co stać tą maszynę, ile ona może zarabiać, a także na co jest dobra, a na co po prostu w ogóle, nie, w ogóle się nie sprawdza, nie ma szans przebicia pancerza. Um, Jest to czołg średnik, dlatego mamy tutaj od razu na dzień dobry trzy rodzaje amunicji. Ja używam amunicji, która ma osiemdziesiąt jeden penetracji na każdym dystansie. Strzela ona troszkę jak z katapulty, trzeba, jeśli chodzi o daleki dystans, znacznie te działko podnieść, żeby, żeby trafić. Jak widzicie, czołg ten rzuca na, na drugi tier. Są to losowania trzy kropka trzy. Możemy tutaj spotkać K W jeden, możemy tutaj spotkać T trzydzieści cztery, T dwadzieścia osiem i nawet zdarza się też T dwadzieścia sześć. I proszę bardzo, mamy pierwsze testy, jak to strzela. To jest T trzydzieści cztery. Zobaczcie, przede wszystkim główna zaleta tego czołgu to jest masakrycznie szybkie przeładowywanie. Widzicie, jeśli chodzi o, o, o pancerz, to najlepiej walić w jakiś boczek, nawet mimo że jest on skontowany. Znacznie lepiej to wszystko wchodzi, przebija i jest lepszy efekt. Tak więc jeśli, jeśli tylko macie szansę, nawet się ktoś wam kontuje, walcie go w bok, nie czajcie się. A tutaj ktoś mnie ubiegł. Nie są to pociski, które no, jakoś masakrycznie miażdżą, nie jest to F dwa, nie należy się na to nastawiać. Niemniej masakrycznie dużo ten czołg zarabia, masakrycznie dużo daje doświadczenia. Świetnie go brać na jakąś załogę, którą gracie, e, wszystkie główne czołgi. Przed nami K W jeden i zobaczcie, ten czołg jest dla nas nie do ruszenia. E, walimy we włas, e, tutaj jest e, miejsce, taki weak spot, zobaczcie, jest tylko rozbrysk tak duży, że uszkadza mu gąski. Jeśli chodzi o pancerz e, przedni, jeśli tam, gdzie nie ma włazu, to w ogóle nie jesteśmy w stanie się przebić. No zresztą tutaj nigdy, nigdzie nie jesteśmy w stanie się przebić, jedynie jakieś tam powierzchowne obrażenia niby zadajemy. Bardziej tylko szturchamy ten, ten czołg, niż cokolwiek mu robimy. Dlatego jeśli widzicie K W jeden, to nie jesteście w stanie jej po prostu uszkodzić. Może to być jedynie tylko na farcie. Zobaczcie, strzelamy tutaj z, z, złączenie wieży z kadłubem, nic to nie daje.
Tak jak mówię, no tutaj podjedzie czołg przystosowany do niszczenia tego typu konstrukcji, właśnie tam jest chyba z tyłu P Z e, z długim działkiem. Zobaczcie, jeszcze tutaj w bok walimy, nic, po prostu. O, masakra. Nie, no jak, jak mówię, nie jesteśmy w stanie do K W jeden niczego zrobić, e, za mała, za mała penka, e, mimo że niby jest osiemdziesiąt jeden, to niestety nic, nic to nie daje. Inna amunicja ma czterdzieści pięć, tak więc no zobaczcie, te dwudziestkę ósemkę potrafimy na strzał pięknie rozwalić i na takich czołgach powinniśmy się skupiać grając tą maszyną, na czołgach lekko opancerzonych. Wtedy będziemy naprawdę ładnie trzepać i kasiorka będzie lecieć jak należy. Ewentualnie jak mamy T trzydzieści cztery, to oczywiście boczek, boczek wieży, zobaczcie, tutaj bardzo dużo dema wchodzi, jeśli chodzi o niszczenie modułów, załogantów. To jest taki, taka, taka konstrukcja T trzydzieści cztery, którą możemy spokojnie ranić. O, zobaczcie, tutaj zamek działa, nawet nam się udało. Ale to bardziej tylko strzelamy w ten czołg, żeby, żeby właśnie dostać jakieś asysty lub po prostu walić następne trafienia i za to dostawać kasę i, i doświadczenie. Pamiętajmy, że ten, tym czołgiem powinniśmy głównie grać po to, żeby zarabiać, czyli starać się jak najwięcej właśnie strzelać, strzelać właśnie w konstrukcje, które łapią nasze pociski. My tutaj nie jesteśmy główną siłą, jeśli chodzi o natarcie, chyba że trafimy właśnie bardzo nisko tierowe maszyny. No a teraz pojedziemy tutaj na ten koniec wzgórza i spróbujemy zobaczyć, jak ten czołg się sprawuje na dalekie dystanse. A powinien się sprawować identycznie jak na bliskie, bo te działo, tak jak mówiłem, o, zobaczcie, trzeba znacznie podnieść, bo te działo ma e, pękę taką samą na wszystkich, na każdym dystansie. Ważne, żeby trafić. A nawet jak trafimy w działo, to możemy coś go tam lekko, lekko uszkodzić, ale tak jak mówiłem, K W jeden w każdej wersji jest dla nas no, dosyć, dosyć trudnym przeciwnikiem i należy go raczej, raczej unikać. A tutaj mamy czołg, który nam się właśnie, który powinniśmy strzelać, T dwadzieścia osiem. Pamiętajcie, że te pociski dosyć długo lecą, musicie z dużym wyprzedzeniem strzelić, żeby właśnie pocisk dotarł w cel. Jak widzicie, te dwudziestki ósemki po prostu znikają.
I to jest, to jest bardzo miłe, że takie lekkie czołgi nie mają z nami żadnych szans. A niestety T trzydzieści cztery nam tutaj trochę przygrzała. A spróbujemy jeszcze postrzelać bez, bez naprawy. Zobaczymy, czy coś się uda trafić. Jak nie, to zaraz sobie włączymy naprawę. A to jest amunicja rozpryskowa i to jest fajne, że właśnie nie, nie, nie trzeba dokładnie trafić w punkt. Tutaj te rozbryzgi mogą pouszkadzać jakieś moduły sąsiadujące. Tak jak widzieliście na przykładzie właśnie K W jeden, że strzelaliśmy w przód, a zawieszenie dostawało i to jest, to jest jak najbardziej, czy tam gąski dostawały, to jest jak najbardziej fajne, bo zawsze coś tam uszkodzamy. Jeśli tutaj na tym czołgu dobrze jest mieć załogę, która się szybko naprawia, bo nie jest on jakiś mega, mega wyporny. Owszem, potrafi, potrafi coś tam przyjąć, ale no nie jest to K W jeden, te, to o, o, o tym nie możecie w ogóle marzyć. Aj. Trzeba się też trochę nastawić na, na celowanie, ale jak widzicie, bardzo fajne jest to, że właśnie jak już trafimy czołg, nawet z bardzo daleka, istnieje duża szansa, że jeśli jest to słaba konstrukcja, tak samo dostanie od nas, jakby była właśnie blisko nas. Te pociski, że mają tą penkę taką samą na każdym dystansie od dziesięciu do dwóch kilosów, to jest naprawdę duża zaleta. Zobaczmy, ktoś jeszcze się pojawił, to już tutaj zrobimy trochę sobie czołg snajperski. Nawet się udało trafić. Super jest to, że ten czołg bardzo, ale to bardzo szybko przeładowuje. To jest jeden, jedna z, z lepszych konstrukcji, jeśli chodzi o szybkostrzelność. Kurczę, trochę pechowo, bo nie uszkodziliśmy mu niczego, co by, co by go, kurczę, zatrzymało w miejscu. I teraz już takie strzelanie na... E, matko, coś tu spadło koło nas. Takie strzelanie już na hardcore, ale jeszcze dostał skrzynię obiegów, chłodnica. I cóż, się schował za jakimś wzniesieniem, za jakimś kam-, kamlotem wielkim. Dobra, pojedziemy sobie dalej, bo tutaj już jakieś bombki wszędzie latają. Ktoś nas tutaj namierza. A tutaj jest najgorsze, że no tu można zjechać, niektórzy zjeżdżają, ale zazwyczaj coś się rozwali, więc szkoda ryzykować już. Trzeba będzie troszkę nad-, nadłożyć drogi.
A, bo, bo widzę, że tutaj już pomału zbliżamy się do końca. Nie chciałbym, żeby jakaś mm, tragedia się stała dla naszej maszynki. I tak jest już e, troszkę pouszkadzana. Pociski, jak widzicie, tą maszyną można wystrzelać wszystkie bez problemu. Zostało nam całe pięć. Co prawda nie używałem tutaj nalotu, a można było na te K W jeden im spuścić trochę ołowiu na głowę. Zawsze to jakieś tam punkcioki by wpadły. No ale trudno. Chciałem przede wszystkim pokazać, że, że ten czołg jest w dużej mierze poza naszym zasięgiem. To, że tam już trafiając go gdzieś z, z boku albo z tyłu, gdzieś tam newralgiczne punkty na wieży, czy, czy gdzieś tam w zawieszeniu, można coś mu zrobić, no to jest za mało. Musimy najpierw trafić na coś takiego. Poza tym ten czołg nie będzie stał i patrzał na nas, K W jeden nas zgniecie jednym, dwoma strzałami. No zobaczcie, trafiamy też na takie konstrukcje T dwadzieścia sześć, czyli pierwszy czołg, jaki w ogóle dostajemy po stronie rosyjskiej. A postaramy się jeszcze go zniszczyć, zobaczymy, czy się uda. Tą T dwadzieścia osiem też by fajnie było dorwać, bo on też jest mięciutki i mamy tam jeszcze S U. S U na boku też powinniśmy rozwalić nawet z przodu, on nie ma aż takiego grubego pancerza, tam jest chyba czterdzieści pięć, to nie jest siedemdziesiąt pięć. O, tutaj wystaje kawałek wieży, spróbujemy. No, fajnie poszło. No, ten czołg jest naprawdę prosty. Dobra, bitwa nam się już, widzę, tutaj kończy. Mam nadzieję, że czołg Wam się podoba. Bardzo fajnie zarabia, całkiem sporo, zaraz zobaczycie i, i naprawdę miła konstrukcja, taka na odreagowanie. Tylko trzeba grać ostrożnie, unikać tych, tych czołgów, które są dla nas poza zasięgiem i pamiętać, że nasza odporność na strzały jest tylko ciutkę lepsza od, od P Z-y, powiedzmy F jeden. Takie przynajmniej odniosłem wrażenie. O, proszę, tutaj jeszcze mamy niszczyciel. A nie udało nam się z boku nawet nic zrobić, lekka żenada. Dobra, zobaczcie jeszcze, jak to zarabia i, i tyle. Mam nadzieję, że czołg Wam się spodoba. Nie wiem nawet, czy teraz jest do kupienia, jak jest, to pewnie za śmieszne pieniądze. O, dwadzieścia tysiaków jest. Dobra, fajnie było, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej.